Witam Państwa bardzo serdecznie. Wydaje mi się, że dzisiejszy dzień jest wyjątkowy dla pewnego poketubera, więc postanowiłem nagrać mu mały prezencik. Mam tylko nadzieję, że dobrze pamiętałem datę. A zatem, panie Piturze, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, dużo radości, mało toksapeksów i zejszanów u przeciwników i wszystkiego, czego sobie tylko życzysz.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
A teraz przechodzimy do prezentu. Zoom Lens, Groudon, z ruchami Precipice Blades
Stone Edge, Hammer Arm oraz Heat Crash, Sitrus Berry Sceptile, Leaf Blade, Drain Punch, Acrobatics, Swords Dance, Rindo Berry, Gastrodon, Earth Power, Scald, Recover i On.
Eviolite, Dusclops, Nightshade, Infestation, Pine Split, Toxic.
i ten zajebisty ptak Petera, e, lubiany przez Petera, Life Orb, Staraptor, Double Edge, Brave Bird, C C, Quick Attack. Zaraz. Mam tylko pięć. Jaki był ostatni? Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kur... Gdzie jest szósty? A kij, to będzie najwyżej pięć.
Rozpoczynamy Gastrodonem, przeciwnik.
Podpalamy Scaldem. Mamy rozrzuconych już trochę hazardów. Wchodzi. Przejmujemy tego specyfika. Obijamy troszkę Ubera. Teraz wchodzi nasza mega potężna tarcza. I tutaj, proszę Państwa, zabawimy się w trollololololo. Obie wkurwiajki w końcu padają. Używamy Precipice Blades. Przeżył to niestety. Dobijamy Heat Crashem.
Następnie przeciwnik wysyła Marini, która przeżyła i ubiła nas surfem, w słońcu, krytycznym oczywiście. I w tym momencie Sceptile, ale widząc tego Darkraja, mam świadomość, że musi mi się uruchomić Unburden, żebym mógł go wyprzedzić. Zatem czekam, jak spadnie mi H P do połowy, ale to trochę trwało.
Mono Dragon Team. Brzmi to bardzo znajomo. Zabawiamy się z Altarią. Teraz wystawiamy ducha, niech on też sobie po... Hurricane.
Toksikowanko, Dragon Claw, Iron Tail. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Dobijamy Earth Powerem. Chodzi Gyarados i boostuje nam Gastrodona. Chyba jest coś Choice Band. Używam Yawn na Salamensie. I w następnej turze Scald, który go podpala, więc w końcu się doigrałem. Moxie zeruje mu jego ofensywę. Quick Attack. Nara. Garchomp nas wyprzedza, po czym nie radzi sobie w ogóle z Groudonem. I Dynamax Dragonite oczywiście. Mist oczywiście. Wystawiłem Wobbuffeta i mój mózg w tym momencie się zwiesił, bo pomyślał, że Mirror Coat nie działa na Pokemony w Dynamaxie. A prawda jest zupełnie inna, mianowicie jestem debilem.
Więc nie pozostało nam już nic innego, jak poświęcić Wobbuffeta, więc zróbmy to.
W jak najlepszym stylu.
I've got you in my sights.
King's Shield nie chroni przed statusami, a zatem Aegislash robi się śpiący, atakuje nas Sacred Swordem, my mamy Scald, spodziewałem się zmiany na Rillaboom, chodzi Dragapult, uciekamy przed T-Boltem. Nie jest to Specs, więc obija nas kulą cienia, ale możemy użyć po raz kolejny Yawn. Nie poświęcamy Gastrodona, wycofuje na Groudona. Heat Crash, spodziewając się kolejnej zmiany, ale przeciwnik nie jest skory do wycofywania. Chodzi Haxorus, przeżył nasz stab i nas zaje. Wobbuffet, który nie robi sobie nic z tego, że ten Pokémon ma sto czterdzieści siedem base ataku. Rhyperior i Dusclops. Przyjmujemy Mega Horn. Teraz się spodziewałem znowu zmiany. No cóż, to, to może tak pań splicik taktyczny. Chodzi Rillaboom z knock-offem. Tracimy Eviolite, zatruwamy startera, padamy od kolejnego knockofa. My bad. Sceptile, Swords Dance. Tracimy przedmiot, choć nie w sposób, jaki by mi zależało. I Charizard, mhm. Acrobatics bez przedmiotu, Wildfire, czyli ta nowa mechanika, która rani co turę. No to kolego, zmusiłeś mnie do wytoczenia ciężkich dział. Cel, pal.
Dzień dobry, dzieci. Tematem dzisiejszej lekcji będzie jak walczyć o względy bardziej znanych od siebie twórców w internecie. Jednym z przykładów jest używanie w Pokemon Showdown drużyny składającej się z ich ulubionych Pokemonów. Warto pamiętać o szczegółach, bo detale są najważniejsze. Co to jest? Co to za gówno? To domyślnie powinno być różowe. Podczas nagrywania tą drużyną miałem dość dużo przeciwników grających niepełnym teamem. Tutaj mamy Galvantulę, ale oczywiście ma Focus Sash. Dobijamy Quick Attackiem. No to mamy Infernape'a kontra naszego ślimaczka. Jon, bo spodziewałem się zmiany, a tutaj kurwa gówno. Spodziewając się zmiany używam Stone Edge'a, ale przeciwnicy tym razem coś nie są skorzy do wycofywania Pokemonów. Natomiast patrzcie, co się dzieje, jak ja nie wycofam swojego Pokemona. No, jako że masz minus dwa w special ataku, to sobie myślę, to jest idealny moment na Swords Dance'ik. No i zostało mi o jeden procent za dużo, żeby mi się Unburden uruchomił.
Fight!
Mega ewolucja C C. Używamy Yawn.
Tymczasem sobie zmieniamy na naszego ducha, Lucario sobie idzie spać, Infestation, żebyś mi nie mógł uciec, Nightshade i tak cię wykończamy powolutku.
Chodzi Cinderace, Dyna.
Max Flare w słońcu, Pine Split, dziękuję za H P.
Tak w ogóle Blast Burn, rzadko widziany ruch. Przerywamy program, żeby nadać najważniejszą informację tego odcinka. Pseudonim artystyczny pani Brunetki to... Życzymy miłych doznań i wracamy do materiału. Raptor Double Team? No, dalej tam, pranksterze ty.
Fire Blast w słońcu, Stone Edge.
I Recover, nie wiem dlaczego.
Extreme Evo Boost is coming. Zacian. Spierdalamy. Poświęcamy. Kolejny Behemoth Blade i Precipice Blades. Swift. Oh yeah. Sash. Quick Attack. Dynamax Clefable. Double Max Guard. Taki Dynamax jest dużo bardziej przyjemny. Mirror Coat. I tym akcentem żegnam się z solenizantem, żegnam się z Państwem. Do następnego. Cześć.